Starorzecze. W srebrnych strupach czujny zawiadowca rozdziela sumiennie wodę od osadu. Oczyścił zrośnięte koryto dawnej rzeki. Mo- mosty i tamy ustąpiły wodnym językom. Klaszczą o brzegi, topią rytmem skarpy. Błogosławi się czystą wodę i czoło z błota. Rozwiązuje się w dorzeczach języki ognia. Znów pochłaniają drewno i korzeń i korę, nabierają powietrza łupiny konkolu. Łuszcząc się, wracają zwęglone do wody. Z nich lepione są dłonie, jakże pełne łaski. I rozlewa się wesoła pieśń ubytku na nasze płaskie twarze bez wyrazu. Pijani nią niesiemy przyciężkie cynowe garnki i mamy imię i dorzecznie możemy mówić o końcu świata lub o hodowli sinych bulw. Jednak po ceremonii wyjdziemy osobno z nurtu tej rzeki i staniemy nago na brzegu. Będziemy się trząść, płakać z bólu wyłowienia. Będę bełkotać i płytko oddychać. Będziesz bełkotać i płytko oddychać. Podbiegną do nas mieszkańcy wiosek, osuszą nas, wręczą ciepłe placki i żółć, tłumacząc zawile nasze kolejne powinności.